Dzień dobry, dzień dobry, witam Was w nowym filmie. I jak już pewnie wiecie po tytule filmu, będzie to film o perełkach z drugiego obiegu, perełkach lumpeksowych, ale właściwie tak jak powiedziałam wcześniej, z drugiego obiegu jest bardziej adekwatne, ponieważ u mnie te haule właśnie zazwyczaj są takie łączone z lumpeksu, z Vinted i też od moich sióstr, które uwielbiają mi dawać swoje rzeczy. I co? Bez zbędnego gadania przechodzimy do tematu odcinka. Aha, jeszcze chyba nie powiedziałam na początku, że będą tutaj nie tylko ubrania, będą też dodatki, akcesoria i nawet jedna rzecz domowa. Także zaczynamy. Pierwszą rzeczą będzie w sumie dodatek. Zacznijmy sobie od tego. Jest to taki czerwony, skórzany paseczek. Znaleziony, on jest z lumpeksu. Zapłaciłam za niego jakieś, no nie wiem, z 5 złotych, <laughs> nie więcej. Może ma delikatnie kolor tej sprzączki taki już bardziej srebrny niż złoty, takie coś pomiędzy, ale może nawet dobrze, bo czasami te złote dodatki są takie aż zbyt złote, a to jest takie, że i do srebra, i do złota <laughs> będzie ok. No jest troszkę taki wytarty, ale nie przeszkadza mi to kompletnie. Nawet chyba dobrze to wygląda. I co, z nim nie będę może robiła stylizacji, no bo to jest po prostu pasek, a może mi się przyda do jednej stylizacji. Do czegoś to będę zaraz wam pokazywać. Ale tak, pierwszym znaleziskiem jest piękny, skórzany, jest to prawdziwa skórka, paseczek. No właściwie ja mam większość pasków z lumpa. W sumie chyba wszystkie już teraz mam skórzane. Dobra, jeszcze jakieś tam parciane takie mam, ale generalnie większość to jest po prostu skóra. Jak już jesteśmy przy dodatkach, to pokażę Wam drugi, w sumie ostatni dodatek i zaraz sobie przejdziemy do ubrań. Aha, jeszcze ten domowy. Ale tak, drugą rzeczą z kategorii dodatki, akcesoria są te oto kolczyki, które kupiłam na Vinted. I ja sobie je założę i już sobie w nich chyba zostanę po prostu. I ja szukałam kolczyków w stylu Mai Bohdziewicz. <laughs> Już Wam tłumaczę. Chodzi o to, że ona ma bardzo często okrągłe kolczyki, takie, które, no tak jakby, no takie kółka, które bezpośrednio przylegają do ucha, że ten sztyft jest w takim miejscu, że po prostu jakby, no po prostu jest to kółko. <laughs> Nie wiem, jak to inaczej wytłumaczyć. I one wtedy tak pięknie retro wyglądają i szczerze powiedziawszy, wydaje mi się, że one są nowe, że to są nowe kolczyki, że wcale nie są jakieś vintage'owe czy cokolwiek, bo trochę ten złoty kolor, mam nadzieję, że w sumie tutaj bym sobie życzyła, żeby on się troszeczkę starł, no bo on jest taki żółty, żółty, mógłby być mniej <laughs> żółty, ale ogólnie to te kolczyki wyglądają naprawdę wybitnie dobrze. No i właśnie marzył mi się taki kształt kolczyków. Jestem z nich w sumie bardzo zadowolona. Są nie za duże, nie za małe.
Ale to oczko się zdziwiłam, że jest takie fioletowe, na zdjęciu wyglądało bardziej na brązowe, ale okej, on jest takie trochę marmurkowe, tak jakby. Nie zahacza mi na szczęście o moje pozostałe kolczyki, bo czasami u mnie to jest problematyczne i mnie to denerwuje, bo po prostu słyszę, jak chodzę, jak się jeden kolczyk od drugi odbija i po prostu cały czas mam taki metaliczny dźwięk przy uchu, co jest trochę denerwujące. Więc tak, to jeżeli chodzi o dodatki, o akcesoria i teraz Wam pokażę jeszcze dodatek do domu. Dobra, jeżeli chodzi o ten dodatek do domu, to mamy tutaj taki przepiękny wazon. Kocham go. Kupiłam go na takim kiermaszu jakby, coś takiego, za 10 zł chyba. Słuchajcie, on jest przepiękny. W Zarze pewnie bym za niego musiała dać. On nie jest jakiś wielki, więc no, stówkę, 150 pewnie w Zarze by kosztował. A ja go dorwałam za dychę i on tak bardzo pasuje do moich innych takich rzeczy, że po prostu jak go zobaczyłam, miałam po prostu od razu wizję, gdzie on będzie stał. I też Wam w sumie nagram, gdzie stoi, bo już go kupiłam, no myślę, że z 2 miesiące temu. Ja byłam z siostrą i ona zobaczyła go pół sekundy później i ja byłam szybsza <laughs> i była trochę walka o niego, ale... No i przechodzimy sobie do ciuszków. I zaczniemy sobie może nie od najsłabszych rzeczy, bo w tym haulu naprawdę nie ma nic słabego. To jest naprawdę wybitnie udany haul. Ale od takich może pozasezonowych, bo dostałam ostatnio od siostry dwie takie letnie sukienki. Jedną czarną i drugą w kwiatki. One są takie bez ramionczek, takie plażówki powiedziałabym, ale takie ładniejsze plażówki, takie bardziej eleganckie plażówki. I co mogę o nich powiedzieć? No są bawełniane, bardzo fajne na gumce, gumkowana góra i taki bardziej puszczony dół. Czy one mają kieszenie? Nie mają kieszeni. Ale tak, te dwie sukienki dostałam od mojej siostry. W ogóle moja siostra uwielbia kupować. Jak jej coś wpadnie w oko, to ona po prostu kupuje w każdym możliwym kolorze.
Kolejna rzecz jest również od mojej siostry i jest to czerwona satynowa sukienka. Ja takich sukienek mam już 3 w swojej szafie. Fioletową, czarną i w taką wężową skórkę. Teraz Wam pokażę. Tutaj mam wężową skórę. Tu mam fioletową, <laughs> lilakową taką bardziej. I jeszcze gdzieś tam mam czarną, nie chcę mi się jej teraz szukać. I teraz mojej siostrze się przypomniało, jak byłam u niej ostatnio na weekend, że ona miała jeszcze czwartą taką sukienkę. Czerwoną! I te sukienki są już na nią za małe, więc najpierw dała mi tamte 3, teraz sobie przypomniała, że jeszcze miała czwartą czerwoną, więc tak. To jest sukienka z H&M-a w rozmiarze w sumie M, więc muszę już szczerze powiedziawszy zmierzyć. Nie pamiętam, czy te sukienki są na mnie dobre, czy nie, ale chyba dobre, skoro zostawiłam sobie tamte poprzednie 3. I to jest 100% wiskoza. Wydaje mi się, że ona mi się przyda do stylizacji, chociaż nie. Po prostu zaraz Wam nagram przebitkę, jak ta sukienka wygląda. I przechodzimy teraz już do lumpeksowych perełek. Zaczniemy sobie może od takiej bluzeczki w przepięknym, bardzo modnym kolorze w tym sezonie. Czyli takiego... To nie jest taki habrowy, bo habrowy ma taki trochę fiolet podbity w sobie. Kamera przekłamuje bardzo ten kolor i w kamerze on jest habrowy, a tutaj on jest dużo bardziej zgaszony niż ja to widzę w podglądzie. W każdym razie jest to bluzka marki, skandynawskiej marki Samsoe Samsoe i ona, jeżeli się nie mylę, bo ona jest wykonana, ma wyciętą metkę, ale jak się nie mylę, to... Aha, bo szukałam jej po prostu przez Google Lens i znalazłam ją. Oczywiście już nie jest dostępna w sprzedaży, ale znalazłam ją po prostu na jakiejś aukcji, chyba właśnie na Vinted czy gdzieś. I ona jest wykonana z kupro. Ja kocham kupro, więc wszystko, co jest z kupro, bierę. I uwielbiam to, jak kupro się układa, uwielbiam to, jakie kupro jest w dotyku. Kupro to jest tak zwany Zamiennik jedwabiu i on faktycznie tak współgra, współpracuje, leje się, jest taki... Uwielbiam kupro i o dziwo ten kolor jest dla mnie ok, a w ogóle byłam w tym roku na takiej wyprzedaży garażowej marki Unseen i oni mieli w swojej kolekcji, wydaje mi się, że właśnie też z Cupro, takie body fioletowe, czy bordowe, czy coś takiego i ono mi się bardzo spodobało. No ale nawet przy cenie ono było jakieś turbo drogie, kosztowało z 500 zł czy coś takiego. A tutaj proszę bardzo, bluzeczka samsoe samsoe w podobnym stylu, w podobnym vibe'ie, bo też miał właśnie te marszczenia, uwielbiam takie marszczenia na ramionach. I ona mnie kosztowała 13 zł. Dobra, lecimy dalej. Od drugiej siostry dostałam ostatnio takie oto piękne bermudy lniane. I <laughs> nie miałam żadnych bermudów przez całe wakacje. Po czym siostra sobie na sam koniec przypomniała, że właśnie miała mi dać takie bermudy kremowe lniane. I w tym samym czasie, kiedy ona mi je dała, to ja sobie kupiłam te bermudy, które mam na sobie. Moje są z Reserved, te widzę, że są ze Stradivariusa. I uważam, że bermudy to jest to. To jest po prostu strzał w dziesiątkę. Bermudy nadają się na lato, na jesień. Ja planuję w tych moich czarnych chodzić do kozaków jesienią. I myślę, że to będzie wyglądało super. W każdym razie lniane bermudy, które są świetne i mam właśnie pomysł na noszenie ich z kolejną rzeczą. Ponieważ kolejna rzecz z lumpeksu to jest taki sweterek polo? Z kołnierzykiem typu polo. Nie wiem, jak to nazwać, z takim krótkim rękawkiem, z krótszym rękawkiem. Jest to sweterek marki bardzo premium, marki Race. I tak jak tutaj widać na metce, jest to 100% merino wool. I Wam się on teraz może wydawać mało atrakcyjny, ale jak go wystylizuję, to zobaczycie, co ja w nim zobaczyłam. Bo ja właśnie go planuję nosić do bermudów i kozaków na przykład. I myślę, że będzie właśnie wyglądał świetnie z tymi lnianymi, a może nawet z tymi czarnymi. No zobaczymy, zaraz będę robić stylizację z tymi rzeczami, bo Bo tak, ale no, sprawdzałam sobie teraz właśnie tą markę Race. Ja ją oczywiście kojarzyłam wcześniej, ale teraz przy okazji właśnie, jak znalazłam ten sweterek, to sprawdziłam sobie już tak z ciekawości. No, to myślę, że taki sweterek z merino, bo ta marka jest na Zalando i no, myślę, że z 700 by pewnie kosztował. Zostając przy bluzkach, a właściwie tutaj będę miała taki bardziej top niż bluzkę, to mamy coś takiego z lumpa. To ostatnio dorwałam w lumpeksie. Zwykły top. Zwykły top. W sumie zwykły top. Ale on jest z marki by Malene Birger. I jest jakościowo, oh my god, czegoś takiego nie dotykałam jeszcze w swoim życiu. Nie wiem, czy to jest bawełna, mam wyciętą metkę ze składem, ale nie wiem, czy to jest sama bawełna, czy to nie jest przypadkiem bawełna z wełną, bo kurde, czegoś takiego topu jeszcze w sumie nie miałam w swoich łapkach. I jest, powiem Wam, no turbo jakościowy i w ogóle, to też zauważyłam, nie ma szwów. Ani z jednej strony, ani z drugiej strony. Jest uszyty z jednego kawałka materiału, co konstrukcyjnie nie jest takie łatwe. I jeszcze z tyłu ma w ogóle taki detal, ma taką metkę. W środku ma metkę normalnie i tutaj też ma właśnie tą metkę by Malene Birger. I ja tej marki nie znałam i bardzo się cieszę, że ją poznałam. I myślę, że będę z niej szukać moich kolejnych perełek na Vinted, bo jakość mają wybitną i chcę mieć więcej rzeczy tej marki. To jest skandynawska marka, duńska chyba dokładnie rzecz biorąc. I powiem Wam, że jakość mają świetną. Kroje mają proste, minimalistyczne, takie jak lubię, oczywiście na pewno nie wszystkie, ale to, co sobie zdążyłam przejrzeć, to tak. Chyba widziałam, że ta marka jest na Zalando. Na pewno jest też na Vitkacu, więc to jest nie byle jaka marka i bardzo się cieszę, że ją poznałam, bo nie znałam wcześniej. No i widzicie, chodzenie na lumpy uczy i edukuje. Teraz przechodzimy bardziej do już takich jesieniarskich klimatów. Może nie do końca, ale już bardziej długi rękaw. I mam tutaj bluzę. Zwykłą, gładką, prostą bluzę beżową w taki delikatny melanżyk. Ale słuchajcie, jest to bluza polskiej marki Marsala.
I ja mam jedną bluzę z Marsali i stwierdziłam, że ja mam też bardzo podobną bluzę w takim samym kolorze praktycznie, ale stwierdziłam, że tamtą swoją bluzę z Marsali kocham, uwielbiam, to jest moja ulubiona bluza, więc stwierdziłam, że tą też wezmę, bo na pewno się będzie super nosić, pomimo że nie potrzebowałam takiej bluzy, no to stwierdziłam, że no jest to coś godnego, że tak powiem, zabrania. I ona mnie też nie kosztowała dużo, coś koło 15 zł myślę, że nie więcej, ale no zdziwiłam się. Co prawda mi wpadają co jakiś czas w ręce rzeczy polskich marek w second handach, ale rzadko, no jednak jest to rzadkość. A tutaj proszę bardzo, bluza z Marsali, więc spoko. Kolejną rzeczą będzie sweterek, <laughs> jest dziwny. W sumie nie wiem, czemu go zabrałam, ale jakoś tak. A wiecie, jak to czasami jest na lumpeksie. Nie wiem, czy to jest zaćmienie, czy będę w nim chodzić, czy jest fajny, czy nie jest fajny, czy miałam zaćmienie mózgu, czy jednak jest super. Ale to jest taki sweterek w pszczółki. Taki trochę w stylu preppy. No ma takie haftowane pszczółki, nie ma żadnych metek, ani z marką, ani ze składem. No nie wiem. Mam mieszane co do niego uczucia, ale jakoś tak poczułam, że chcę, żeby ze mną wrócił. Ma takie perełkowe guziczki, niektórzy to lubią, niektórzy nie. Nie wiem, czy tu się za dużo nie dzieje, czy to jest w ogóle mój styl, ale jakoś tak założyłam go na siebie i mówię, kurde, nie no, biorę. Ale muszę się nad nim jeszcze zastanowić. I słuchajcie, zbliżamy się powoli do końca tego filmu, ponieważ zostały nam tylko dwie rzeczy. To będą dwa swetry i moim zdaniem to są dwie najpiękniejsze rzeczy z całego haulu. Chociaż tak jak widzicie, całkiem niezły jest to haul. Musicie przyznać, że raczej same perełeczki tutaj były, prawda? No i dobra, pierwszy z tych sweterków jest to taki piękny, szary sweter z takim dekoltem typu polo z mango i jest to 100% kaszmir. Moja siostra go w tamtym roku kupiła sobie na Vinted, ale w tym roku jakoś tak stwierdziła, że nie będzie w nim chodzić, że jest trochę dla nią za mały, za krótki, bo moja siostra jest dużo wyższa ode mnie i stwierdziła, że daje go mi. Dzięki. I słuchajcie, <laughs> on jest obłędny. Ja mam dużo kaszmirowych swetrów i mam z sieciówek, mam marek bardziej premium, czy to z Vinted, czy to z second handu. No chyba tak po prostu w pełnej cenie nie zdarzyło mi się kupić po prostu kaszmirowego swetra. Ale mam z właśnie fajnych marek, więc ja tą jakość wełny jakby mam pole do porównania. I zazwyczaj te swetry z kaszmiru czy innego tego typu premium materiału z sieciówek są po prostu gorsze. Są mniej przyjemne, są taka, widać, że ta jakość jest trochę słabsza. Ale tutaj, o, tutaj, moi drodzy, tutaj ten kaszmirek jest pierwszej jakości. To, jak ten sweter jest przyjemny, miękki, chmureczka, to jest po prostu chmureczka. I to, jaki on jest leciutki, to ja po prostu nie mam pytań. Ja wiem, że to będzie mój ukochany sweter, bo nie dość, że on cudownie leży, to jest mega miły właśnie dla skóry. Ach, nie mogę się doczekać, żeby go nosić. I słuchajcie, ostatnia rzecz z tego haulu, największa perełka jest już tutaj ze mną. Jest to przepiękny czerwony sweter, ale widzę, że kolor jest bardzo przekłamany, bo jest bardziej jarzeniowy w podglądzie niż w rzeczywistości. W rzeczywistości to jest taka klasyczna czerwień, a w podglądzie jest bardziej taka jaskrawa. Nie jest taki jaskrawy. <laughs> Ale słuchajcie, jest to sweter wykonany z angory. W 80% jest to angora i chyba tam 20% czegoś sztucznego. Ale to, jak to jest miłe, to jest po prostu niesamowite. W każdym razie, ja jak to zobaczyłam, to nie wiedziałam, czy to jest sukienka, sweter, co to jest, bo tak jak widzicie, to jest dość długie i myślałam, że znalazłam sukienkę z angory. Ale nie, jest to sweter. I ja wiem, że on teraz wygląda dziwnie, ale jak się go wystylizuje, a właściwie nawet nie wystylizuje, tylko po prostu dobrze ułoży, to on wygląda przepięknie. Więc ja teraz wskakuję w te wszystkie rzeczy, robię przebitki, żebyście zobaczyli też na sylwetce, jak one wyglądają i już się teraz z Wami żegnam. Mam nadzieję, że Wam się podobał ten odcinek i że zostawicie po sobie jakiś ślad. Będzie mi bardzo miło. Pa, pa!